Na moim kanale. Przepraszam, że wcześniej musiałem tak mało minut nagrać, ale coś mi się stało. Wyszła mi z Brawla, musiałem iść do innego pokoju, teraz jest cisza i możemy nagrywać. Czy gramy na... Gramy w starcie. Gramy na mapie starcie w trybie duo, czyli z drugą osobą. Napiszcie w komentarzu. Nie, w sumie nic nie piszcie. Dobra, teraz zaczynamy. Widzowie, internet się muli. Trochę. Dobra. Czekajcie, widzowie, czekajcie, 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 czekajcie. Muszę iść do swojego, tylko że mi się net mulił przed chwilą. Patrzcie, przegrałem, jestem słaby. Napiszcie w komentarzu, czy lubicie mnie oglądać. Ja w ogóle tak się mało zastanawiam. Wcześniej, że film nagrałem 5 minut.
Assault and buttery.
Czekajcie, muszę coś dodać. Albo Gusa.
Come on, Spooky.
Dobra, go wezmę.
This could get dangerous.
Dobra, jest. Tutaj potem 3100, 100, to, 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 800, 900, 100, 200, 300. Już nie muszę wbijać po 50. No czekajcie, widzowie. Bo mam mitycznego dostanę. Najpierw go w sumie wbiję na 25, widzowie, bo nie będę teraz stał jak kołek i nic nie robię, nie? W sumie na solo, bo widzowie, było lepiej. Dobra. Frank Edgar. Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy wiecie, co to Serbian Lady. Bo ja nie za bardzo wiem. I internet się muli oczywiście.
Nie no, przegraliśmy już. I przegraliśmy. O, dobra, nie, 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 nie.
Wanna fight the Fang?
No, później go sobie wbiję na 15. El Primo bym na 15. Wiole. Wiecie, kogo muszę spróbować wbić.
Here we go again.
Druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta. No, akurat szósta mocno. Widzowie, tak naprawdę. Najpierw chyba każdego na 15 wbijam, potem na 25.
Come on, Spooky.
No, tak myślę. A z bliska, widzowie, on zadaje tyle samo. Widzowie, mi się net muli. Dobra. Nagrywam to 5 minut i 15 sekund. 16. Dobra, nie będę teraz liczył. Proszę was chociaż o 2000 lajków i 3 i 100 i 1000 subów. Nie, 2000 lajków i subów.
Get you.
Widzowie, gdzie on się ukrywa? Hmm? No ale zrobiliśmy. Co? To widzę. Jest. Muszę jeszcze 9 gierek. Ale w sumie nie muszę liczyć. Dobra. Jestem z Rico. Chodź, Rico. No i to, o. Widzowie, ja nie mogę chodzić. No, widzowie. Nim się prawie za bardzo nie da grać. Da, drugi mecz. Proszę, oglądajcie moje filmy. Kiedyś miałem też konto CR7. Miałem Chestera, widzowie, nie wiem. Dla mnie, ja nie potrafię nim grać, ale napiszcie w komentarzu, czy wy gracie w Brawla. Kto z was? I czy... Właśnie, mieliście zgadnąć imię w komentarzu. Tutaj byli.
Dobrze. No idziemy szukać, nie?
Hey, you're just a kid. Don't be
To jest. Wiecie, jak to jest.
Babciu, mówiłam, żeby odkładać te telefony. Jest ta godzina, że możecie iść spać. Idzie spać się, bo rano trzeba wstać.
Widzowie. Muszę mówić cicho, bo moja mama jest.
No a kto będzie to sprzątał? Bartuś, miałeś ten chleb wyrzucić dziecku.
Czekajcie, czekajcie. Liczy mi się te punkty? Tak.
Może dopiero to? No tak.
Tak, widzowie. Nagram jeszcze parę minut.
Niech oni odłożą.
Dobra. Zero muszę kończyć. 13-12 minut jeszcze ten. No widzowie. Muszę przerwać. Sorry, bo muszę odkładać telefon na jutro. Nagram też. Dziękuję za oglądanie. Do następnego i do zobaczenia.